Bardzo dobrym setem był ostatnio. Patrzcie, zniszczę mu TNT, podpalę. Better, better player! Hej, witajcie, jestem Furson, jesteśmy dzisiaj na Skywarsach, tym razem na serwerze Vertez.pl. A więc nie przedłużając, widzimy się już na pierwszej ręce. Okej, więc jesteśmy już na pierwszej ręce w dzisiejszym odcineczku i chciałem wam tutaj opowiedzieć na początku bardzo smutną i bardzo niefajną przygodę, nie przygodę, bardzo smutnego i niepocieszonego z życia youtubera. Ja tutaj sobie nagrywam odcinek, mówię, o, ale fajnie wyszedł, dobra, idę robić live'a teraz, bo mam czas. I wiecie, co się stało? Się okazało, że nie nagrałem. Obrazu nie nagrałem. Rozumiecie? Nie nagrałem obrazu. I właśnie teraz znajdujemy się w tym momencie, kiedy nagrywam to po raz drugi. Także co ja jeszcze tam mówiłem na początku w tamtym filmie? Muszę sobie przypomnieć. A, mówiłem, że nie było filmów już od miesiąca, bo byłem chory. Gówno, umarłem. No i ogólnie to wyszedł tak super świetny film i się nie nagrało. I jeszcze tam mówiłem, że nie było filmów przez miesiąc, bo jestem chory i ogólnie nadal jestem chory, co słychać chyba. Nie wiem, może nie słychać. Jak nie słychać, to dobrze, ale boli mnie gardło i w ogóle trochę umieram. <laughs> Także no, nie polecam bardzo serdecznie. Serdecznie tego każdemu odradzam. Nie polecam chorować. No także tutaj poczekałem sobie na klasę, już tutaj nie będziemy tak bardzo rozpaczać i lecimy do tego typa, bo chyba nie miał zbyt dobrego armora, ale miał tutaj miecz dobry. Tutaj widzę diaksowy jakiś enchantowany, jak najbardziej tego sklepiemy, ale my mamy najlepszy miecz w grze. Rozumiecie? W grze. Najlepszy. Best. Better player. Cii, uwaga. Patrzcie na to. Cicho, cicho, cicho. Nie macie wariacie. O ty wariacie, co to za kurde kuleczki tutaj we mnie puszczasz? Ty kurde Minecrafcie jeden. O! Easy, easy. O nie, o nie. Dobra. Żeby tutaj dostali jeszcze. O, ładnie, ładnie, ten już dostał mocno. Ten na parę hitów pewnie padł. O, tepnął się, wrócił, wrócił. Dobra, nie żyje, nie żyje. Dwóch zabi... Nie, ten jeszcze żyje. Jeszcze żyje. Umarł? Czy jeszcze wróci? Chyba umarł. Umarł, umarł w butach. Tam był jeden, widziałem. No nie, no i nie mam strzał, ale beka. Beka z typa.
No nie, jeszcze w dodatku tutaj strzał nie ma. Dobra, czekam, aż mi się tutaj naładuje ten Blaze. Ta przemiana i tutaj... O kurde, o kurde, mordeczko, mordunio, mordeczko. Dobra, spadł? Wróci, nie wróci, nie wróci już. Dobra, spoko. Ale się tutaj zabudował, patrzcie, jaki z niego wariacik, normalnie. Dobra, już tutaj nam się Blaze naładował, także odpalmy go sobie i polećmy. Nie wiem, czy dolecę, nie dolecę. A jednak... O, jedna kratka, jedna kratka! Ale best!
No, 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 no.
Zrozumieliście, co do was powiedziałem? Powiedziałem, że zostawcie łapkę w górę. Dobra, poczekajmy sobie teraz chwilę na klasę, bo typek tutaj jest obok nas. Ale coś czuję, że go będziemy mogli zabić. O kurde, on do nas poleciał, a my do niego. Ale dobra, on tutaj... Kurde, on tutaj jakieś ma skille dziwne. Jakiegoś konia wyciągał normalnie ze spodni. Znaczy co? Nie, ja tak co? Dobra, tutaj normalnie Żulson, Żulson. Dobra, umarł. Umarł, umarł w butach, umarł w butach. Ale miał ubijacza. Co jest lepsze? Ubijacz, oczywiście. Ubijacz najlepszy. Better player. Dobra. Tamtego spróbujemy zabić może zaraz. O, on się gdzieś tepnął, także jednak do niego nie pójdziemy. Tamten ma dragona, widzę. A ten ma śnieżkę, widzę. <laughs> Dobra, lećmy do niego. Mam nadzieję, że nie ma żadnych klas ani nic, co może się teleportować. Także tutaj spróbujmy go... O, on nawet mie... A nie, jednak ma miecz. Ej, czemu nie mogę przejść? Dobra, jak najbardziej już mogę, już mogę. On mnie próbuje wyrzucić, ale na spokojnie. Takich typów to my robimy raz, dwa.
Don't go, don't go. I just can't come close, come close. I'm looking for the low.
Dobra, idziemy tutaj do typa. Mam nadzieję, że mnie tutaj nie zrzuci. O kurde, ty wariacie, ty. Co sojusza chcesz, ty kurde, ty. Jeden mały kurde wariatku. Wariacie, wariacie, wariacie. Nie szalej, nie szalej, na spokojnie, na spokojnie. Wszystko da się obgadać. Wszystko da się obgadać. Jak najbardziej tutaj dostajesz mordeczkę, mordeczkę. <laughs> Dobra, zostały jeszcze tylko trzy osoby. Znaczy dwie do pokonania. Trzy osoby na arenie oczywiście, bo jeszcze nie zapominajmy o mnie. I ten jak zleciał, ależ piękny Blaze. To mi się podoba. <gasps> Tutaj, co? Co się dzieje? Co się dzieje? Nie wiem, co się dzieje, nie wiem, co się dzieje, nie wiem, co się dzieje. Nie mam żadnych strzał, nie mam strzał. Chyba żadnych śnieżek też nie mam niestety. Poszukajmy tutaj może jakiś śnieżek. Wiem, że tam na górze jest jeden. Bo go tam widzę przez ściany, bo oczywiście mam cheaty.
Jak to wiele osób może sądzić. Ale to nie, to ja po prostu jestem taki best player. Rozumiecie? Better. Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest? Tutaj jest. I bang, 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 bang. No nie. Mordo. No mordo, no. No nie gadaj. Co się dzieje? Co on zrobił? Jak ja nie wiem, co? Czy on mi na głowę postawił blok? Czy tak się da w ogóle? Dobra. Gdzie on jest, mi powiedzcie? Bardzo blisko. Coraz bliżej. Tam jest. Ja go już widzę. A to tylko my we dwóch zostaliśmy. Oj, teraz gdzieś się tepnął, gdzieś się tepnął. Ja się w sumie boję troszeczkę. Widzę go, jak najbardziej już do niego strzelam tutaj z moich blazów. Dobra. Dostał tutaj już troszeczkę. I dostajesz po raz kolejny i normalnie ubijaczem cię zrobię. Na 100% jest mój. Zabiłem? Zabiłem, nice. Już myślałem, że dedłem, ale nice. Wygrana. Easy. Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie na kolejnej ręce w dzisiejszym odcineczku na Minecraft Skywars. Oczywiście jesteśmy na serwerze vertez.pl, także wbijajcie tutaj i grajcie sobie ze mną. Oczywiście jak najbardziej reklamuję ten serwer, gdyż jest dobry, polecam bardzo serdecznie. No i ogólnie beka beka, tak wam powiem. Dobra, polećmy tutaj do tego typa i go normalnie klepnijmy i spadł, spadł, normalnie jak jestem najlepszy w tą grę, normalnie rozumieć? Dobra, wyrzućmy sobie te dwie rzeczy. Mogę w sumie hełm zostawić, bo hełm mieliśmy troszeczkę lepszy, ale jak najbardziej mi się na razie podoba ta arena, bo mam bardzo dobry, chciałem powiedzieć miecz, ale raczej powiem uzbrojenie, tak żeby to ładnie ująć w słowa. Co mogę tutaj zrobić, żeby go jakoś zabić, ale nie za bardzo narażać się na wyrzucenie z mapy przez niego, a tak też można, nawet mnie nie trafił. Z czego się jak najbardziej bardzo cieszę. Ten ma jakiś wysoki skok, ale raczej takim wysokim skokiem za dużo nam tutaj nie zrobi. Ten też tutaj się bawi w takiego skoczka. Trochę Adam Małysz się tutaj dzieje na tej arenie. Tak jak widzicie, to jest trochę podrabiają Adama Małysza, takie wiecie. Ja na miejscu tutaj administracji bym banował takie coś za podszywanie się pod znane osobistości, jakimi... Skąd kogo ja dostaję? O co chodzi? Jak ja dednę zaraz. To dokończając, ja bym tutaj banował za podszywanie się pod znane osobistości, takie jak Adam Małysz. Czy inny jakiś znany skoczek narciarski. Ojcie, Minecraft. Dobra.
Chciałbym, żebyś mnie zostawił, szczerze ci powiem. Co? No nie gadaj, że się zrzuciłem sam. Dobra, tutaj bym chciał najlepiej to od niego uciec troszeczkę, bo raczej szczerze wam powiem, że nie mam z nim za bardzo szans. Ma za dobre uzbrojenie jak na mnie. Tym bardziej, że jak widzicie, on ma to jakiś łuk, którym na pewno będzie chciał mnie zestrzelić jak najbardziej. O, tutaj pode mną widzę jakiś przeciwnik się czai. Może spróbujmy go zabić. Co prawda mam mało punktów życia, ale na szczęście nam się udało. Tutaj komentarz niczym Piotr Izak Skowyrski się mi wkrada w mój głos, także... Kurde, mi tutaj siano wyrosło. Dobra. 1 na 3. Znaczy 1 na 2, w sensie 3 zostało. Wiem, że mam plecy aktualnie. I to mnie bardzo, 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 bardzo... Co? Nie! Nie miałem kupionego! Nie miałem kupionej amunicji. Nie miałem amunicji. Amunicji nie miałem, nie.
That I just wanna be with you. Baby, there is a
Okej, więc to już by było na tyle w dzisiejszym odcineczku. Na koniec jeszcze sobie otworzymy tutaj skrzynię duszy. Ja już się będę z wami żegnał. Jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie go zlajkować oraz skomentować. A ja się z wami żegnam. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się. Cześć!
You can buy your way into my heart, but you don't see.